Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, nawet taki sam kupon jak gram ja. Jeśli nie trafimy, wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik minutę pierwszego gola w meczu między Juventusem i Milanem. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla na angielską Premier League. W pierwszym meczu stawiamy, że w starciu West Hamu z Manchesterem United będzie minimum dziewięć rzutów rożnych. Po przyjściu Ronaldo ekipa Solskjaera będzie grać ofensywnie, Portugalczyk nie pozwoli wyłącznie się bronić i kontrować, co często miało miejsce przed jego przyjściem. West Ham z pewnością będzie się odgryzać, stąd wyczuwamy wiele sytuacji z obu stron i wiele zrobionych rzutów rożnych. Rajdy Antonio i multum strzałów Ronaldo powinny dać nam ich minimum dziewięć. W drugim meczu gramy overowe posiadanie piłki Brighton w meczu z Leicester. Mewy od początku sezonu w meczach u siebie starały się grać piłką i próbować zdominować rywala, tak jak to było w meczu z Evertonem, gdzie mieli sześćdziesiąt sześć procent posiadania piłki, czy z Watfordem pięćdziesiąt siedem procent. My stawiamy, że Brighton utrzyma się przy piłce więcej niż Leicester. Lisy lubią nieraz oddać inicjatywę i czekać na kontry. Tak było choćby w pucharowym meczu z Napoli przed kilkoma dniami. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam też o promocji w Betclic. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.